W samym sercu Bieszczad, Sztygarka Hetmańska.
She makes me go, oh.
Przystań Przy Zaporze i Radio SK zapraszają na rozpoczęcie wakacji nad Soliną w Sztygarce Hetmańskiej.
She makes me go, oh, oh, oh.
Specjalnie na rozpoczęcie wakacji rozdajemy darmowe bilety na kajaki, rowery wodne i przejazdy statkiem z przystani przy Zaporze. Solina czeka, by powitać Cię znów.
She makes me go.
Witam wszystkich i zapraszam na rozpoczęcie sezonu 2013 29 czerwca do Sztygarki Hetmańskiej. Będziemy tam rozdawać darmowe bilety statkiem, jak również na sprzęt pływający, kajaki, łodzie. To wszystko będzie się odbywać na przystani przy Zaporze. Zapraszamy przez całe wakacje.
W samym sercu Bieszczad, Sztygarka Hetmańska.